Pan kieruje słowo do swoich dzieci, do swojego miasta i rozpoczyna mowę pełną miłości od słów, wydawałoby się, dosyć nieprzyjemnych. A ty, Betlejem Efrata, najmniejsza jesteś wśród plemion judzkich. Wytyka małość, wytyka prowincjalność, podkreśla słabość. Nie. Bóg mówi prawdę. Bóg mówi prawdę o Betlejem, które rzeczywiście było bardzo maleńkie. Pomimo, że z Betlejem pochodził król Dawid, to nie rozwinęło się ono zbytnio. Maleńkie Betlejem. Nie było się zbytnio czym szczycić. Ale te słowa, chociaż mówią o małości, o słabości, są słowami Boga, który jest miłością. Z miłości Bóg mówi prawdę. Nie po to, by potępić, by przybić, by pogrążyć w bólu, w smutku, w poczuciu, że jest się gorszym. Bóg mówi słowo pełne miłości, słowo, które jest prawdą, bo kocha prawdę. Z ciebie wyjdzie ten, który będzie władał w Izraelu. Pomimo, że Betlejem jest tak małe i Bóg to wie, upodobał sobie właśnie w Betlejem, upodobał sobie właśnie w tej małości, upodobał sobie w tym zaścianku. Trudna prawda o nas nie przekreśla możliwości działania Boga. To jest bardzo ważne przesłanie proroka Micheasza, przez którego do nas dzisiaj mówi Pan. Nawet nasza największa słabość, nasze największe ograniczenia, to, czym nie możemy się chlubić, to, z powodu czego często jest nam przykro, może wstyd, a może chcemy się chować. W tym może działać Bóg. I może działać rzeczy naprawdę niezwykłe.
Słabość nie jest dla Boga czymś, co wyklucza. Wręcz przeciwnie, upodobał sobie Pan w tym, co małe. Upodobał sobie Pan w tym, co jest słabe, co nie ma siły samo w sobie. Upodobał sobie Pan w tym, czym inni gardzą. Pan wyda ich aż do czasu, kiedy porodzi mająca porodzić. Wtedy reszta braci powróci do synów Izraela. Gdy stanie się to, co Bóg chce, gdy stanie się, kiedy Bóg chce, wtedy objawi się owoc, o który Bogu chodzi. Bóg pragnie, aby wszyscy byli zbawieni. Bóg pragnie, aby wszyscy doświadczyli Jego miłości. Bóg pragnie, aby wszyscy stali się synami Boga. Wypełni się to wtedy, gdy pozwolimy, aby działo się to, co chce Bóg. Wypełni się to wtedy, gdy nie będziemy patrzeć po ludzku. Gdy nie będziemy po ludzku kategoryzować, czy coś jest wielkie, czy coś jest małe, czy coś ma szansę, czy nie ma szansy. Wielkie dzieła Boga, czyli doświadczenie synostwa, mocy płynącej z tożsamości, kim jestem, to się wypełni wtedy, gdy pozwolimy, aby Bóg robił swoje. I to jest cel chrześcijaństwa. To jest cel chrześcijańskiej formacji. Aby Bóg w twoim i moim życiu mógł robić swoje. Byśmy dróg Bożych nie tarasowali myśleniem o tym, co wielkie, a co małe. Byśmy zrezygnowali z ludzkich ocen. Trudne to z jednej strony po ludzku, bo mamy swój rozum, myślimy, analizujemy, widzimy, wyciągamy jakieś konsekwencje i jest wiele takich rzeczywistości w naszym życiu, które mogą być dla nas po ludzku gwarancją, że mamy rację, że dobrze oceniamy. Że dobrze oceniamy. A jednak to z tego, co w oczach ludzkich było najmniejsze, urodził się ten, który był największy. Nie ma dla Boga rzeczy niemożliwych. I kiedy stajemy u początku nowego roku formacyjnego, Bóg chce nam to przypomnieć. Nie w ludzkiej ocenie i nie w ludzkim działaniu jest siła wspólnoty.
Nie w ludzkich perspektywach jest nasza wielkość, skuteczność. Ona jest w robieniu miejsca Bogu. Dlatego rekolekcje, które wprowadzają nowy rok formacyjny, wyglądają tak, a nie inaczej. Dlatego nie przygotowuje ich żaden człowiek, ale Rada Generalna siada z pustymi rękami i pyta, słuchając, rozeznając, pozwalając Bogu mówić. I my tak naprawdę nie wiemy z godziny na godzinę, co się będzie działo. Wszystko się może wydarzyć. Wszystko Bóg może powiedzieć. Do wszystkiego Bóg może zaprosić. I wszystko Bóg może przekreślić. Bo jest Bogiem, a wielkie rzeczy dokonują się wtedy, kiedy On działa. I kiedy my wchodzimy w Jego działanie. Jakaż to jest wielka droga i ważna droga, aby z człowieka, który wie w Bogu, dzięki formacji chrześcijańskiej, stawać się człowiekiem, który nie wie. Jaka to jest wielka droga, którą pokazuje nam nasz patron święty Jan Chrzciciel, że trzeba się umniejszyć, czyli nie bazować na sobie, nie pokładać ufności w tym, co mam, w tym, co rozumiem, w tym, jak przewiduję, ale umniejszać się po to, by Bóg wzrastał. Kiedy Bóg wzrasta? Bóg wzrasta wtedy, gdy człowiek zaczyna milczeć. Gdy człowiek bardziej chce słuchać niż mówić. Gdy człowiek jest bardziej bezradny niż mocny. Gdy człowiek doświadcza bardziej porażki niż zwycięstwa. I jako obraz tej małej drogi do wielkości Bóg pokazuje nam błogosławioną Dziewicę Maryję. Maleńką, która zrezygnowała z wszystkich przywilejów wielkości. Wielkością kobiety w starożytności było posiadać dużo potomstwa. Było posiadać wielu synów, bo wtedy była nadzieja, że być może jeden z nich będzie Mesjaszem, że być może dzieci tych synów, że spośród nich będzie Mesjasz. A jeśli nie, to może chociaż z wnuków. Wielkość kobiety starożytnego Wschodu to było mnóstwo potomstwa.
A jak poucza nas święta tradycja, Maryja jako młoda dziewczyna składa ślub czystości, że nie będzie miała męża, że nie będzie współżyła, że nie będzie rodziła, że dla świata, w którym żyje, stanie się wzgardzoną, poniżoną, wydaną na pośmiewisko, że będzie najmniejsza, bo bezpłodna, nierodząca, nie przekazująca życie. I Maryja czyni to po to, aby była cała dla Boga. Wybiera uniżenie, wybiera wzgardę po to, by w jej życiu był tylko Bóg. By wielkość jej nie była wielkością w oczach świata, płynącą z potomstwa, ale by wielkość jej była znana tylko Bogu, by cała była tylko dla Niego. To niezwykła figura, nie tylko dla nas jako odpowiedzialnych za wspólnotę. To niezwykły wzór dla nas jako chrześcijan. Dla nas, którzy w pewnym momencie naszego życia przejęliśmy się na poważnie Ewangelią i poszliśmy za Panem, ucząc się, jak być coraz bardziej podobnym do Niego, jak rezygnować z ludzkich ocen. Walczymy i borykamy się co chwilę, upadając i wstając, przeżywając pocieszenia i strapienia, przeżywając momenty, w których rzeczywiście udaje się naśladować Jezusa i przeżywając dramat, w którym uświadamiamy sobie, że jesteśmy od Niego tak bardzo dalecy. Stajemy tutaj jako ludzie, w których życiu wypełnia się zasada falowania od wzlotów do upadków. Ale mądrość Bożego prowadzenia pozwala nam falować po to, byśmy nie zależeli od siebie, byśmy nie poczuli się pewni, ale doświadczając cały czas porażek, trudności, grzechu przede wszystkim, grzechu, wciąż wznosili oczy ku górze, wyczekując Jego pomocy, licząc na Jego ratunek, nie na nasz, licząc na Jego moc, nie na naszą. Im bardziej pokornie przeżywamy nasze upadki, tym bardziej te fale się prostują, tworząc prostą linię zawierzenia.
Prostą linię tego duchowego spokoju, za którym każdy z nas tęskni i którego każdy z nas potrzebuje. Bez względu na to, jak do tej prostej ci daleko dzisiaj, bez względu na to, ile jest w tobie niepokoju, gniewu, z powodu tego, że pewnych rzeczy nie rozumiesz, że pewnych rzeczy nie chcesz, że pewnych rzeczy nie akceptujesz, bez względu na to, ile jest dzisiaj wzburzenia, które jest toksyczne, burzy jedność, prowadzi do tego, że jedni występują przeciwko drugim i nie ma w nich prawdziwej miłości, bez względu na to, ile jest w tobie tego wewnętrznego rozdarcia. Popatrz na Boga, który doskonale radzi sobie z zasadą falowania w historii zbawienia. Ta genealogia, którą przeczytaliśmy przed chwilą, to nic innego jak triumf Boga w falowaniu historii zbawienia. Pośród tych imion przeplatają się święci i wielcy grzesznicy, ci, którzy rozwinęli Izrael w kierunku Bożych planów i ci, którzy Boże plany zaprzepaszczali. A w tym wszystkim Bóg zwycięzca. A w tym wszystkim Bóg konsekwentnie okazujący miłosierdzie, Bóg akceptujący to, że raz wychodzi, a raz nie wychodzi. W żyłach naszego Pana Jezusa Chrystusa płynęła krew świętych i grzeszników. W żyłach naszej wspólnoty płynie krew świętych i grzeszników. Płynie krew ludzi, którym czasami wychodzi, ale najczęściej nie wychodzi. Którzy powinni być wzorem, a najczęściej zawodzą. W żyłach dających życie naszej wspólnocie płynie krew ludzi, którzy doświadczają tej bezradności, o której medytujemy. Ale ta dzisiejsza liturgia słowa pokazuje, że nie jest najważniejsze to, jakiej jakości jest krew. Ta dzisiejsza liturgia słowa pokazuje, że najważniejsze jest, którędy ta krew płynie. Jeżeli stara się przede wszystkim płynąć kanałami Bożymi, to nawet gdy jest niedoskonała, chora, zatruta, przeżywa wspaniałe oczyszczenie.
Przeżywa to niezwykłe bycie filtrowaną przez miłosierdzie, przez sakramentalną obecność Chrystusa. Przeżywa to oczyszczające filtrowanie właśnie we wspólnocie, w której płynie i którą ma ożywiać. Jaka to jest nadzieja dla nas? Słabych, grzesznych, pragnących świętości. Jakaż to jest nadzieja dla nas? Gdy z jednej strony widzimy falowanie w historii zbawienia, a z drugiej widzimy boskie obietnice Boga, który wybiera to, co jest małe i głupie w oczach świata, gdy wreszcie widzimy niepokalaną Boga Rodzicę, daną nam jako orędowniczkę i wzór, latarnię morską, na którą mamy się wpatrywać, jeżeli pragniemy bezpiecznego portu. Moi drodzy, tak niewiele dni dzieli nas od uroczystego zawierzenia wspólnoty Przyjaciela Oblubieńca Najświętszej Maryi Pannie. Tak niewiele dzieli nas od dnia, w którym liturgicznie i uroczyście powiemy jej: bądź naszą matką, bądź naszą królową, bądź naszą formatorką, bądź pierwsza, a my pójdziemy za Tobą. Wierzę bardzo mocno, że jako wspólnota, a dziś tutaj jako odpowiedzialni za nią, wchodzimy na tą ostatnią prostą. I Pan woła, abyśmy uważnie przyjrzeli się powołaniu naszemu, historii naszej, kondycji naszej. Nie załamując się grzechem, nie rezygnując i poddając się, pokornie mówiąc, jesteśmy zbyt słabi, by robić tak wielkie rzeczy. Ale Pan wprowadza nas na ostatnią prostą, która jest prostą nadziei, prostą do zwycięstwa, prostą, która zwróci naszą uwagę na to, co do zwycięstwa prowadzi. Na uniżenie na wzór Maryi, na poniżenie na wzór Maryi. I chcę z całego serca życzyć Tobie i modlę się za to bardzo mocno, aby w tym świętym czasie i przez to, co Pan powie, pokaże, przygotuje, serce Twoje się umniejszało. Ludzkie zamysły ustępowały miejsca Bożym planom. Byśmy byli ogołacani, byśmy byli bezradni, byśmy byli słabi.
Ale byśmy dzięki temu jeszcze mocniej wyciągali ręce do Jezusa, prosząc, by to On sobie radził, by to On zwyciężał tam, gdzie my sobie nie radzimy i tam, gdzie my nie zwyciężamy. Aby to był Jego czas. I aby to było piękne. Zakosztujmy słodyczy Chrystusowych zwycięstw w naszych porażkach. Zakosztujmy tej Paschy, którą celebrujemy w świętej Eucharystii, gdy maleńki, niepozorny kawałek chleba staje się Bogiem, staje się ciałem Pana. I to, co czytaliśmy w proroctwie Micheasza, to się właśnie tutaj za chwilę dokona. A ty, mały kawałku chleba, najmniejszy, najcieńszy, jesteś spośród chleba, który dzisiaj braliśmy do rąk. Ale to z ciebie wyjdzie ten, który będzie władał w Izraelu, w sercach naszych. A kiedy pozwolimy na to i kiedy zjednoczymy się z taką wolą Boga, wtedy reszta braci Jego powróci do synów Izraela. Wtedy będziemy Królestwem Bożym, żyjącym i objawiającym naszego Pana Jezusa Chrystusa. Amen.